Pokazałem tobie ogłoszenie, że tutaj w naszej parafii Najświętszej Marii Panny z Guadalupe od października zwalnia się y, miejsce na stanowisko organistego.
Organistego. E, Adamie, jak chcesz mieszkać w Białymstoku, to bardzo proszę, jest miejsce dla ciebie. E, możesz grać.
Czyli jak chce, to niech Adam przyjeżdża, tak?
Niech idzie do proboszcza, ja go znam bardzo dobrze.
Załatwisz mu?
A czemu nie?
To ja się z nim umówię, kiedy on będzie mógł przyjechać i się przejdziesz z nim. Ty już pół drzewa zjadłeś, ty.
Ja u siebie myślę zrobić.
Windę? Tutaj?
Na strych.
A po chuj ci tam na strych.
A ubranie zanieść posuszyć? Idź leka go, to wtedy będzie.
Ja już byłem nieraz, to nie pamięta nawet.
To biegnij!
A to film będzie? Dobra, to zupę nagraj chociaż moją, dobra?
Dobra.
Zajebiście, to z Bartoszek zupka, jak to.
Żurek, tak?
Hmm?
Chodź, Krzysztof, otworzysz.
Nie, poczekaj.
Nie.
No poczekaj trochę, no.